Czy zebra jest biała w czarne paski, czy czarna w białe paski? Napisz teraz w komentarzu, jak uważasz, a na koniec powiem ci, jak jest naprawdę i zobaczymy, czy masz rację. Dzisiaj obchodzimy Dzień Zebry, więc oprócz tytułowego pytania opowiem wam jeszcze dwie inne ciekawostki o zebrach, o których nie miałeś pojęcia. Zaobserwuj mnie, żeby być na bieżąco z każdym dniem i możemy ruszać. W niektórych państwach na świecie powstały tak zwane zebry 3D, czyli przejścia dla pieszych z wykorzystaniem iluzji optycznej. Oto najpopularniejsze z nich i znajduje się na Islandii. A wymyślił i namalował je zwykły ziomeczek, urzędnik do spraw środowiska i miało to na celu zapobieganie wypadkom i generalnie zwrócenie uwagi kierowców na to przejście dla pieszych. I nie ma co ukrywać, wyszło mu to zajebiście. Jakby co, my w Polsce też mamy przejścia dla pieszych namalowane przez zwykłych mieszkańców, tylko wyglądają one trochę słabiej. Wróćmy teraz do oryginalnej zebry i jej pasków, które są genialnym wynalazkiem, już wam mówię dlaczego. Dzięki nim zebra jest jak klimatyzator. Czarne paski pochłaniają ciepło i nagrzewają się bardziej, a białe odbijają światło, co zapewnia naturalną cyrkulację powietrza. Ten, kto na to wpadł, geniusz. I nareszcie najważniejsze pytanie, czy zebra jest biała w czarne, czy czarna w białe paski? Odpowiedź ta może wielu zaskoczyć, ponieważ zebra jest czarna w białe paski. Jak się rodzi, to jest czarna, a paski wychodzą jej z czasem. Pozdro!